No witam Ciebie, Krzysztof, bardzo serdecznie po raz dziewiąty.
Witam, Zosiu, dzień dobry. Bardzo mi się podoba ta kolorystyka, która jest dopasowana w naszym przypadku do, do bioelektród, które są w tych kolorach. Także ja się też cieszę, że to już dziewiąty raz. Witam Ciebie, witam Państwa.
Tak, jest, jesteśmy w cyklu rozmów Powrót do zdrowia z Krzysztofem Markowskim, ekspertem od nanotechnologii, czyli od, potocznie mówiąc, plasterków, o którym rozmawiamy. I dziś mówimy o karnozynie, czyli białku młodości. Zapraszam.
Tak, karnozyna. Tak jak w poprzednich odcinkach, my tutaj staramy się zdradzać trochę więcej informacji niż, jest, niż te informacje są dostępne na stronach z wiadomych przyczyn. Ale robimy to w sposób bezpieczny, bo, bo też już się nauczyliśmy przez te lata, żeby rozmawiać z Państwem w taki sposób, żeby nie było to krzywdzące. I dzisiaj trochę o karnozynie, o białku młodości. Tak jak wspomniałeś, Zosiu, karnozyna została odkryta jako substancja, którą nasze ciało produkuje ponad sto lat temu przez rosyjskich naukowców. I ona została odkryta, przebadana i po tych stu latach my wiemy bardzo dużo na temat karnozyny. I teraz nasza bioelektroda ma za zadanie właśnie poprzez noszenie jej na skórze, ma za zadanie przekazywanie informacji, żeby tej, ta produkcja karnozyny była optymalna. Tak, tak działa ten mechanizm, bo to jest fototerapia. I teraz karnozyna jest białkiem, mówi się na to dipeptydem, która ma wiele funkcji bardzo ważnych w naszym ciele i z tych funkcji, o których będę mówił, wynika to, że działa właśnie odmładzająco. Jest bardzo silnym antyoksydantem. Mówiliśmy o stanach zapalnych i, i wolnych rodnikach. Jest bardzo silnie antyglikacyjna. To dla osób, które wiedzą, co to jest glikacja w ciele, czyli, czyli rozpad, rozpad białek i, i naszych tkanek, czy naszego ciała z powodu zbyt dużego, na, na, zbyt dużych stężeń cukrów. Tak najprościej rzecz ujmując, to jest to ten problem związany z węglowodanami, ten problem związany z insulinoodpornością, to jest zbyt dużo węglowodanów, następuje glikacja i karnozyna działa antyglikacyjnie. Karnozyna też bardzo fajnie działa jako substancja chelatująca metale ciężkie, czyli łapie to, co nam szkodzi, jest w nadmiarze i, i usuwa. Takie jest, takie jest jej działanie główne.
Czyli krótko mówiąc, jest bardzo silna, jeśli chodzi o ochronę przed, przed atakiem wolnych rodników, a jednocześnie właśnie poprzez, poprzez neutralizację, ale też karnozyna ma właściwości regeneracyjne, czyli przyspiesza nam regenerację tego, co już zostało zniszczone, czyli z jednej strony blokuje atak wolnych rodników, z drugiej strony przyspiesza regenerację. I nawet gdzieś w jakimś z badań czytałem informację, że karnozyna ma właściwości regenerujące nawet D N A. O wolnych rodnikach nie będę tutaj opowiadał, bo o tym można, można sobie poczytać. Warto pamiętać, że my poprzez stres, poprzez zły sposób odżywiania się, poprzez niewysypianie się tworzymy bardzo dużo wolnych rodników, które karnozyna jest w stanie niwelować ich działanie. O glikacji już mówiłem. Jest taki proces, mówi się o, o, o tym, że się starzejemy i jednym z takich opisów tego procesu starzenia się, pewnie słyszeliście Państwo, Ty Zosiu też, jest efekt Hayflicka, polegający na tym, że z każdym podziałem komórkowym skracają nam się chromosomy, co oznacza, że skracanie chromosomów zmniejsza ilość tych podziałów. Taki jest jeden, jeden, jedna z teorii procesu starzenia się, że nasze komórki mają ileś tam podziałów, potem się zatrzymują i już koniec. Zatem karnozyna w tym kontekście, i też to zostało udowodnione w badaniach, spowalnia ten proces efektu Hayflicka, czyli spowalnia skracanie się chromosomów. Dlatego też, jak zobaczymy, ona podobnie jak aeon, o którym mówiliśmy wcześniej, podobnie jak glutation, o którym mówiliśmy wcześniej, ma przedrostek Y H. I dlatego wspomniałaś, że jest to substancja czy białko odmładzające. Karnozyna chroni krwinki czerwone przed rozpadem. Ma też takie działanie zapobiegające modyfikacjom, szkodliwym modyfikacjom przez zbyt dużą ilość cholesterolu L D L, czyli tego, tego tak zwanego złego, chociaż wiemy, że nie ma złego, po prostu nadmiary są jego. W przypadku już dokonanych uszkodzeń i tutaj bardzo ważna rzecz. Karnozyna odgrywa kluczową rolę w zabezpieczaniu układu krwionośnego, naszych tętnic, naszych żył, mięśni, tych wszystkich miejsc, do których dopływa krew, bo karnozyna ma tą zdolność uelastyczniania naczyń krwionośnych. Czyli krótko mówiąc, jeżeli mamy elastyczne naczynia krwionośne, to one działają lepiej, są zabezpieczone przed, przed, przed wszelkiego rodzaju uszkodzeniem.
czy złogami, bo dużo łatwiej elastyczne tkanki sobie z tym radzą. W, w, czytaliśmy też, jeśli Państwo zechcecie sobie poszukać temat karnozyny, że optymalny poziom tej karnozyny u nas to jest zmniejszenie ryzyka uszkodzeń po zawale bądź po udarze. Czyli krótko mówiąc, jeżeli mamy karnozynę na odpowiednim poziomie i zdarzy się udar czy zawał, to konsekwencje tego będą dużo mniejsze, mniej szkodliwe. Nawet mówi się, że w czterdziestu przypadkach te zdarzenia przechodzą bez pozostawienia śladu. Więc zobaczcie, jakie to jest istotne, żeby tą karnozynę, karnozynę mieć. Co jest też bardzo pozy-, poży-, pożyteczne i pozytywne. Pewnie słyszeliście i ty, Zosiu, też o kwasie mlekowym, który wytwarza się w naszych mięśniach. To jest proces, kiedy nasze mięśnie pracują, wytwarzają kwas mlekowy. Niektórzy sportowcy czy osoby, które po dłuższej przerwie pójdą sobie na siłownię czy pobiegać, odczuwają to w postaci bóli, tych zakwasów tak zwanych.
Mhm.
I właśnie karnozyna ma zdolność y, przyspieszania usuwania tych, tych y, zakwasów. Mówi się na to, że ona utrzymuje tak zwaną homeostazę kwasowo-zasadową w mięśniach.
Mhm. A powie-,
I właściwy poziom karnozyny przyspiesza regenerację i wydajność mięśni.
a powiedz mi, ja się tu chciałam chwilkę zatrzymać, ponieważ, e, wybieram się na, na wczasy związane z aktywnością, e, i w jakie miejsca kleić, y, czy to na łydki, wiesz, bo to będą gimnastyki, więcej tego będzie, bo, bo, bo to takie typowo, mm, w intencji schudnięcia, bo w sukienkę nie mogę wejść na, na galę do Żlinu.
Mhm. <laughs>
Ja muszę sobie trochę, trochę pomóc i mm, no, trochę mniej teraz, bo nie chodzę w te miejsca do gimnastyki, gdzie wcześniej chodziłam codziennie, bo mam więcej zajęć. I teraz gdzie najlepiej ją kleić i jak, wiesz, bo na pewno będzie mi to potrzebne przy takim tempie, wiesz, jak będzie tam.
Mhm. Mhm. Na pewno najprościej jest w takim mm, codziennym używaniu używać sobie według instrukcji. W momencie, kiedy mamy jakieś obciążenia jakichś konkretnych mięśni, możemy nawet na dany mięsień przykleić, jeżeli mamy ból związany z zakwasami, czy chcemy przyspieszyć regenerację, to możemy lokalnie na, na to miejsce nakleić.
Mhm. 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 Mhm.
Nie ma, jeżeli...
Czyli na łydki, jak mnie tam ciągną, bo to zwykle łydki tak dają znać, wiesz, tutaj nogi z tymi zakwasami.
Tak, tak, tak.
Okej. Wiesz, ja jeszcze od siebie dodam, y, że mm, jak się ociągałam z zakupem, mm, tych elektrod, bo, bo by-, były drogie, nie miałam pieniędzy na to, wiesz, i kombinowałam, że tak powiem.
Mhm. Mhm.
I, y, osoba, która mi powiedziała, y, proponowała, to powiedziała w końcu, bo ciemność w tobie nie chce elektrod.
I karnozyna wycią- wypędza, powiem kolokwialnie, ciemność ciała. Ciemność to nie są jakieś tylko duchy, byty czy coś.
Mhm.
Ciemność to są też emocje, różne inne. Ym, y, te niskie uczucia, tak, y, to wszystko.
Energia jakaś jest.
Więc y, ja powiem, to do mnie <laughs> przemówiło, Krzysztof, w tym sensie, no jak to ja nie chcę wypędzić nie, cie-, ciemności ciała, no nie, no to biorę, dobra, <laughs> biorę na takiej zasadzie. To była taka kropka nad i.
Tak, tak. Karnozyna jest bardzo ważną substancją, podobnie jak glutation, czy tak jak bioelektroda Ion. Zresztą one trzy, tak jak powiedziałem, są tak zwaną trójcą naszą. Wszystkie trzy mają ten przedrostek Y H i działają synergicznie.
Mhm. Mhm.
Co do samej karnozyny, my wiemy i mamy bardzo dużo testymoniali związanych z odzyskaniem dobrego widzenia, z poprawą wzroku, dlatego że karnozyna produkowana przez nasze ciało zmniejsza ryzyko powstania katarakty i poprawia jakość wzroku. Często mamy takie zmęczeniowe osłabienie wzroku, czy związane właśnie z procesem starzenia się.
Mhm.
Mieliśmy taki przypadek na samym początku, ja go nigdy nie zapomnę, bo to akurat była pani doktor, która, która zainteresowała się naszymi plasterkami, bioelektrodami i ona kiedyś na, na jakimś naszym spotkaniu opowiadała, że któregoś ranka wsta-, wstali z mężem i mówi: kochani, zaczęłam czytać mężowi Biblię. No i tak słuchamy, o co chodzi, co to ma wspólnego z bioelektrodami.
Mhm.
Ona mówi, ale ja zaczęłam czytać bez okularów, a miałam po minus chyba sześć czy po minus siedem.
Mhm.
A wiecie, że Biblia potrafi mieć bardzo małe literki.
Mhm.
I ona była w szoku, bo ona sobie nakleiła na noc bioelektrodę karnozyna i na drugi dzień jej się tak bardzo poprawił wzrok. To był typowy zmęczeniowy, taki związany z procesem starzenia, pogorszenie stanu wzroku, więc karnozyna działa doskonale właśnie na to, żeby przywrócić to. Już o układzie krwionośnym mówiłem. Regeneracja nie tylko rehabilitacyjna, ale posportowa. Wspaniale to działa. No i bardzo silne, bardzo silny proces odmłodzenia dzięki, dzięki temu. Co do, co do um, takich rzeczy, które sama karnozyna robi, bo wiecie, że my nie możemy mówić, że plaster robi to przy cukrzycy na przykład, nie?
Mhm.
Ale możemy powiedzieć, że karnozyna minimalizuje powikłania przy cukrzycy.
Karnozyna, którą produkuje nasze ciało. I są badania, które pokazują, że karnozyna doustnie podawana zapobiega niszczeniu krwinek czerwonych. Myśmy wielokrotnie rekomendowali, jak ktoś miał problemy z, z, z cukrzycą i powikłania, tak zwana stopa cukrzycowa, rany niegojące się, właśnie żeby stosować karnozynę. A jak wiemy, nasz plaster podnosi własną karnozynę i możemy poprzez do, do, domyślne założenie stwierdzić, co się dzieje, dlaczego się tak dzieje. Karnozyna też, w jednym z badań jest to pokazane, że, że karnozyna podana przed operacją na, na zwierzętach zmniejszała dwukrotnie śmiertelność tych zwierząt, czyli wzrastała przeżywalność, a w jednym z badań jest pokazane, że nawet siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt cztery procent przeżycia wobec trzydziestu pięciu procent bez podania karnozyny. I te zwierzęta, na które robiono te, ten, to badanie przy operacji, okazuje się, że jeśli się podało karnozynę, to po operacjach, szczególnie w obszarze neurologicznym, było zmniejszenie nasilenia tych zmian czy jakichś uszkodzeń. Więc to jest bardzo, bardzo ważne. To się tak wydaje, widzimy niebieski kolor, widzimy nazwę karnozyny, ale pamiętajcie, że to jest substancja, którą produkuje nasze ciało i ona produkuje tę substancję, to nasze genialne, wspaniałe ciało, bo tego potrzebuje.
Mhm.
Wiemy też, że karnozyna pełni bardzo ważną rolę w zapobieganiu chorobom Parkinsona i Alzheimera i różnym de- demencjom czy zaburzeniom poznawczym. To robi karnozyna, takie jest jej zadanie. Karnozyna sama też hamuje zanik białka, właśnie, która się, która, które, które przyczynia się znacząco do powstania choroby Parkinsona. I jeszcze rzecz, którą muszę wspomnieć, mianowicie karnozyna też była badana i była zalecana, była stosowana przy, przy autyzmie u dzieci.
Mhm.
Są badania, można znaleźć badania, że karnozyna podawana doustnie poprawia zachowanie dzieci cierpiących na autyzm. Bardzo ważny temat, gdzie w tej chwili tych dzieci ze spektrum jest bardzo dużo. Karnozyna również skraca znacząco proces gojenia się ran, już też o tym mówiliśmy. I, i takie podsumowanie można, można powiedzieć, że nasze ciało nie tylko produkuje, ale na przykład przechowuje, bo karnozyna jest skoncentrowana w mózgu i mięśniach. I ten, ta odbudowa, regeneracja przy, przy właśnie podniesieniu karnozyny następuje również w przypadku takich dokonanych istotnych już, czy to uszkodzeń związanych z jakimiś zdarzeniami, czy w wyniku starzenia się. Często są, my to nazywamy korzyści ratujące życie.
To jest, to jest bardzo ważne, żeby o tym wiedzieć.
Mhm.
No i cóż, dobrze działa synergicznie, tak jak powiedzieliśmy, dlatego jak ktoś przychodzi do nas i pyta, mówiąc o różnych dolegliwościach, o różnej kondycji swojego zdrowia, to najczęstszym takim poleceniem jest, zanim w ogóle mówimy o komórkach macierzystych, to mówimy o tym, żeby zrobić sobie ten reset trójcą przez trzy do sześciu miesięcy, czyli właśnie glutation, aeon plus karnozyna.
Mhm. No i jest do tego protokół właśnie, gdzie tydzień i znowu kolejny tydzień, kolejny tydzień, więc jeżeli Państwo się zdecydują, to jest to dostępne.
Tak.
Jeżeli macie jakieś dolegliwości, z których chcielibyście się uwolnić, to zapraszamy, napiszcie do mnie. Krzysztofa można znaleźć również na Facebooku. Spotykamy się, tak jak już to miało miejsce, na Zoomie we troje z daną osobą bądź parą, jeżeli to jest rodzina, żeby doradzić. Krzysztof jako ekspert, profesjonalista w dziedzinie nanotechnologii LifeWave doradza po prostu, gdzie, jakie elektrody zakupić i jak je na, naklejać i, no, i opiekujemy się Wami w czasie tej terapii. To nie jest tak, że jak w sklepie kupicie coś i już poszedł. Nie, no ma, czasami to są takie, wiesz, ludzie piszą prozaiczne pytania, czy to, że mi się bulga w brzuchu. No, dla ludzi to jest niepokój, a kiedy powiesz, że to jest normalny proces detoksu, to człowiek się uspokaja.
Mhm. Mhm.
Czyli ma kogoś, do kogo może napisać, do kogo może się zwrócić. I to jest, wiesz, ja no ponad trzy lata już to stosuję, więc ja mam swoją też grupę tych ludzi i wiesz, i my się w pewnym sensie tam zaprzyjaźniamy, zbliżamy. I elektroda jest właśnie taką rozpoznawalną właśnie, jak już mówiłam, tą częścią ludzi, którzy zaraz mają do siebie jakiś sentyment, bo, bo to są ludzie, którzy decydują się na nanotechnologię, ponieważ to jest skuteczna medycyna dwudziestego pierwszego wieku.
Mhm. Tak.
Ona to jest jedyna firma w świecie, która ma tą, tą akurat nanotechnologię. Także wiecie, zachęcamy Was naprawdę z całego serca, dlatego że robicie to sami, nie potrzebujecie wielkich ceregieli.
Mhm.
Jak y, potrzebujecie zapytać, to jestem ja i jest Krzysztof. A więc Krzysztof, no zbliżmy się do końca na, naszych spotkań w sensie takim oka-, o, o, omawianiu tych elektrod.
Mhm.
Zbliżamy się do audycji pytania i odpowiedzi. Wstępnie dwudziesty drugi, ja jeszcze z Krzysztofem ustalę, czy tam pasuje to, bo to będzie chyba tak gdzieś koło piętnastej, jeżeli masz przestrzeń.
To już Wam to mówimy wstępnie, że to będzie dwudziestego drugiego sierpnia na żywo.
Mhm, no to
Wtedy ja zrobię wydarzenie i będziecie mogli się przygotować z pytaniami i być z nami na żywo. Także dziękuję serdecznie, Krzysztof, i dziękujemy Państwu za to, że byliście z nami i za tak liczny odzew.
Mhm. Dziękuję pięknie.
Wy piszecie, kleicie już, opisujecie, czy nagrywacie mi się na WhatsApp o waszych nie, doświadczeniach takich radosnych. Także to cieszy, że niesiemy tą dobrą nowinę.
Mhm. Tak.
Pozdrawiamy i dziękuję bardzo, Krzysztof.
Pozdrawiam, dziękuję bardzo.
Dziękuję za uwagę. Do następnego razu na żywo.